W dwa tysiące dwunastym roku w wieku sześciu lat zacząłem interesować się piłką nożną i przyciągnął mnie do niej jeden człowiek. Leo Messi. Pewnego dnia stałem i sobie pomyślałem, jakby to było go spotkać.
Messi or Ronaldo?
Messi. Messi. Leo Messi. Leo Messi.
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 Lionel Messi is the best player in the world.
Siemano, my już jesteśmy na lotnisku, jest dziewiąta trzydzieści około lot, mamy o jedenastej czterdzieści, my już czekamy przy wejściu na samolot, bo kazali być wcześniej. Oprócz tego, że były po drodze lekkie niedogodności, no co się śmiejesz, ty zapomniałeś dokumentu podpisać, masz farta, że cię przepuścili. No, no to zaraz lecimy do Stanów, mam nadzieję, że prześpię cały lot i widzimy się w Miami.
Jednak w momencie, gdy już mieliśmy startować, zaczęły się mocne problemy. Przez kilka godzin staliśmy na pasie na lotnisku i wyleciliśmy dopiero z opóźnieniem sześciu godzin, co już psuł nam plany na cały dzień. Jednak ostatecznie dolecieliśmy.
Yo. Dzisiaj wstaliśmy, na bałagan nie patrzcie, ale patrzcie, jak wygląda widok z okna. To jest coś takiego i tam mamy arenę do baseballa czy czegoś takiego. Ona jest mega duża, ale ten klimacik, takie domki, ta trawa, nawet trawa tu fajnie wygląda. Teraz będziemy się ubierali i idziemy na plażę, zobaczymy. Tam muszę nagrać jeszcze kilka rzeczy, więc będziemy zaraz wychodzili. Wczoraj byliśmy na seven eleven i kupiliśmy za pięć dolców dwie te dwa takie kawałki pizzy i kole. Idziemy jeszcze kupić przejściówki, bo jesteśmy debilami i zapomnieliśmy, że w Stanach przecież oni mają te inne gniazdka, więc musimy iść kupić przejściówki. My wychodzimy i zobaczymy, jak naprawdę wygląda Miami. Jak to wygląda pięknie. Oh my god! Wczoraj w ogóle szliśmy i tutaj jaszczurka pobiegła. O, tutaj my idziemy i o, taka jaszczura tak zawaliła. Ja się ogólnie trochę boję takich jaszczurek, takich rzeczy, ale, ale tam było chyba z metro obok nas, więc było, było stabilnie. O, jak te kanały fajnie wyglądają. Kurde, nie jak w Polsce, takie syfowate. Idziemy właśnie do sklepu. Staliśmy, spaliśmy około sześć godzin. W ogóle to jest dziwne, jesteśmy mega wyspani. Mamy blisko seven elevena, pewnie tam pójdziemy i przy okazji zobaczymy plażę. Bo w sumie naprawdę dlatego tu jesteśmy, dla plaży, dla miasta i idziemy nagrywać dla was filmy. Patrzcie na to. Jesteśmy w Miami. Nie, dla mnie to jest ciągle niesamowite, dziękuję wam, bo to jest wszystko ciągle dzięki wam, ale pamiętajmy o naszym głównym celu. Naszym głównym celem jest zobaczenie Leo Messiego i to będzie nasz główny cel. Będziemy niedługo wyruszali pod bazę zawodników i mamy nadzieję, że się zatrzyma Messi. Wiemy, że praktycznie na to nie ma szans, jednak nadzieja umiera ostatnia. Idziemy się teraz przejść po Miami i zobaczymy uroki tego miasta. I jeszcze, widzowie, jesteśmy na wyjeździe, więc przydałaby się jakaś współpraca. Od piłkarskiego boksa dostałem o taką koszulkę Leo Messiego z poprzedniego sezonu oraz... No, ale koszulka jest naprawdę spoko jakości. Jakby patrząc na plus, jest to ogólnie metka, jest wszystko, M K, mój rozmiar, no. Piłkarski boks, jest to stronka, dzięki której będziecie mogli zamówić koszulkę piłkarską, gdzie przyjdzie wam niespodziewana koszulka piłkarska. To jest najlepsze w tym. Zamawiacie jakąś koszulkę i na przykład nie wiecie, jaką zamówić, więc zamawiacie piłkarskiego boksa. Możecie wziąć pakiet Champions League, tam będą koszulki tylko Champions League. Możecie wziąć pakiet z obecnego sezonu, bo tam są ogólnie też stare koszulki. Lub możecie wziąć wiele innych pakietów. Ja szczerze polecam, jeśli chcecie Dobrą, jakościową koszulkę, oryginalną, no to kupujcie piłkarskiego boksa. My idziemy się przejść dalej w koszulkach od piłkarskiego boksa. Witam widzowie, płyniemy teraz łodzią, po prostu. Dwa dni obecnie do meczu Leo Messiego. Obecnie w sumie o tym nie myślimy, zaraz będziemy myśleli, gdzie snajpić pod zawodnikami. Pokażę wam może teraz jakieś fajne widoczki w Miami.
Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now.
Ja pier, jak to wygląda wszystko.
All now, top corner like.
Ja, ja jak stary na wakacjach.
Gość czerwony jak burak, ja też trochę, ale gość naprawdę wygląda, że z Polski, nie? Albo nie, nie, bo będzie to, że na ścitowskie jeszcze raz.
Jestem, jestem... Co, co ty o ty gadasz?
Stop, stop, stop.
Nie, montażysta, wstawiasz to.
Nie, nie. <laughs>
<laughs> O, idziemy właśnie do największej galerii w Stanach, kurwa, w Miami, kurde, family friendly. I będziemy kupowali jakieś ciuszki, zobaczymy czy coś.
Jak będziemy w sklepie, to pokażemy wam, jakie gość uważa, że są ładne buty, które ma w swojej kolekcji.
Dokładnie, bo ja się znam na butach, on się nie zna. On, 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 myśli, on myśli, że modelem jest.
Wiadomo. Wiesz, modelem nie jestem, ale twoje buty nie widziałem nigdzie gorszych w historii.
Jak wrócimy, zrobimy dwa fity, jeden ja, jeden on mi zrobi i zobaczymy, który lepszy będzie.
Już, już się pierdoliłeś na Instagramie.
Bo założyłem koszulkę Ronaldo, moi widzowie są mądrzy i na Messiego by głosowali.
<laughs> Tak.
Ale wiesz, że tak jest? No to możemy dzisiaj znowu to zrobić.
<laughs>
O, no obsrany już jest. Chodźmy kupić czapkę najpierw, bo on moją czapkę wyśmiewa. To nie był ten sklep? Który to jest początek, bo tam jest dużo w ogóle.
Kurwa, początek początków. Gość wchodzi na zakupy. Uwaga, go, go, gość po czapeczkę idzie.
Em, to jest moja firma ogólnie, MOPSU.
<laughs> Bierzesz?
To jest tak ciasne.
No, no. A ile kosztuje dolców?
Nie patrzyłem, a ile myślisz?
czterdzieści.
Chodź, zobaczymy. czterdzieści cztery dolce. Opłacalne?
Tu ja bym nie kupił takiej czapki, ale jak to się podoba.
No ale przecież jest dobrze, drip. Dwa buty najlepszego piłkarza w historii Leo Messiego, on sam mi je dał. Przed chwilą on tu był, on tego nie nagrał, on jest naprawdę jakiś zwalony. On podszedł i siemano, masz buty. <laughs> Po, po, już po polsku, czajcie.
<laughs>
One się rozciągną chyba.
Sztywno, bierz, fajne. Na meczek będziesz miał dobry ficik.
Fajnie wyglądają?
No. Ty, a wcześniej mówisz, że różowy to gejowski, co, co się stało? <laughs>
No już się coś zmieniło. <laughs> Hello. N B A card.
Gość pierwszy raz po angielsku się odezwał na tym wyjeździe.
Tak, tak. Thank you.
Zadowolony?
Wyzywaj mnie.
Na cały wyjazd łącznie z biletami mojego ziomka Brydiego przeznaczyłem około piętnastu tysięcy złotych. Jeśli coś się nie uda lub jakimś cudem nie zobaczymy Messiego, być może będę musiał poświęcić całą moją karierę.
Yo, dzisiaj idziemy pany na plażę z największym zjebem w historii, dzisiaj powiem wam historię. Byliśmy kurwa w sklepie. No i dobra, i żaden pracownik nie wiedział karty SIM, co nie? Jak użyć, żeby był internet. Jak to kurwa w ogóle, żeby uruchomić. No i on wykminił, żeby wziąć kurwa jakąś kartę, no i włożyć do telefonu, nie? I pytamy się babeczki przy kasie, czy, czy ma jakąś igłę, żeby otworzyć. I ona kurwa zdejmuje koszyk, otwiera nam yy, to, żeby włożyć kartę z telefonu i ten debil postanowił, jak wchodziliśmy na górę, zamknąć to i musimy od nowa kurwa szukać kogoś z igłą.
Ej, nie szczerze? Musimy raz stopa zrobić, ja mogę robić. I to nie przeszkadza.
Tutaj nie moglibyśmy nawet.
No dobra, ale jak coś znaleźć, nie wiem, cokolwiek. Oh my god, you British people, man, yeah?
Co?
Specjał na trzysta tysięcy na Instagramie jaki będzie? Masz pomysł?
Lecę do Brazylii.
Nie no, ty nie jesteś kurwa tiktokerem, to się mówi. Yy, obserwujcie mnie, to się dowiecie, zostańcie do końca. Już godzin, idziemy dwie godziny.
Tak naprawdę do tej pory żyliśmy tylko tym wyjazdem i korzystaliśmy z tego, co było na miejscu. Aż już powoli dochodziliśmy do momentu, po który tu przyjechaliśmy. Leo Messi, nadchodzimy.
My ciągle idziemy, tam macie koszulki. Cały stadion naprawdę jest dosyć spory. Wygląda o tak. Tutaj Argentyńczycy przed nami, już chwila, przejdę tylko. Jest strasznie dużo Argentyńczyków, naprawdę. Wszędzie są flagi i te koszulki naprawdę Inter Miami i Argentyna są pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Widać, jaki to jest influence Messiego. Tam są w ogóle już bramki, ja nie wiedziałem. Kurde, w ogóle jest taka kontrola, co nie? Jak na lotnisku. Naprawdę bardzo robi to wrażenie. Będziemy szli, mam nadzieję, że jakiś żarcie tam będzie, bo jesteśmy strasznie głodni. Pięknie tu. Idziemy przez bramkę, mieliśmy problemy, musieliśmy schować moją torebkę, co nie? Bo jest za duża, w ogóle tutaj są rozmiary określone i moja torebka była za duża i straszna lipa była, przez dwa wejścia próbowaliśmy. I teraz idziemy, mamy nadzieję, że się uda. Chwila, tu kolejne jakieś dymy są. Ogólnie strasznie bardzo dużo jest zamieszania, naprawdę bardzo, bardzo dużo to jest minut. Jestem ciekawy, bo już słyszałem, że w Stanach ludzie boją się o ten World Cup przez to zamieszanie, co się dzieje. Liczymy, że nas puszczą w końcu na stadion, nasze trzecie podejście. Jesteśmy pod stadionem Interu Miami, vamos! Patrzcie, jak to wygląda, ale atmosfera! Dobra, chodźmy na żarcie, bo jesteśmy tacy głodni. On nic dzisiaj nie jadł, ja praktycznie też nie jadłem, więc idziemy coś zjeść. Jest godzina osiemnasta, półtorej godziny do meczu. Wow. Ej, jarałem się tak może pierwszy raz, gdy byłem na Barcelonie, serio. Ale to wszystko wygląda. Uj, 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 to jest widok, widzowie, ze stadionu Interu Miami. Nie wiem, kim oni w ogóle są, gdzie jest Messi, gdzie jest GOAT? On jest przystojny. <laughs> Pomachał do mnie, nie nagrało się, przysięgam. Ej, ale powiedz, pomachał do nas, pomachał!
Ej, pomachał, pomachał!
On do mnie, on wie, że dla niego tu jestem. A że Interu Miami wyszli na boisko, tam jest Messi, patrzcie, Messi, Messi, tam jest kurwa Messi. Patrzcie, o, o, tam, o tam, o, na środku, jak on pięknie biega, z gracją. Jezus,
On jest piękny.
Para el crack argentino, el ocho veces balón de oro. De primera Alba para Messi. ¡Dentro del área!
Co za akcja, Barceloniarze, vamos!
Jaki on jest wybitny. Jak on pięknie wygląda. Leo na mnie się patrzy! Messi przy piłce, Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. Ajajaj. Ale tu jest atmosfera, w ogóle to jest niesamowite. Byłem na meczach Barcelony, Realu i tu jest topowa atmosfera. Naprawdę Stany mnie zaskakują, to jest niesamowite. Bardzo to jest. Czerwona kartka jest, nie wiemy o co chodzi, moim zdaniem to nie było faulu. Nawet tu sędziowie są za Realem. Jakich wydymali. Messi hat-tricka strzela zaraz, zobaczycie. Messi, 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 Ankara Messi. Alba. Yeah! Ale mecz się nam trafił mocny, jest bardzo wysokie tempo, niestety po czerwonej kartce Inter Miami praktycznie nic nie gra. Jednak mi się wydaje, że to się skończy jakoś dwa dwa, trzy dwa dla kogoś, coś w tym stylu. Inter jest na pewno lepszy jakościowo, ale grając jednego mniej, widać to po prostu. Właśnie zaczęła się druga połowa i obie drużyny weszły na boisko. Poprzednia końcówka była naprawdę dobra. E, tam piłkarze Interu Miami zaatakowali. Liczę na ten dobry mecz, bo trochę to się jednak uspokoiło po tej czerwonej kartce, ale wydaje mi się, że w jakimś momencie to ruszy.
Cuidado que viene Alonso Martínez para definir.
Inter Miami traci bramkę po głupim błędzie, jest niestety dwa do jednego. Przed chwilą jeszcze od razu mogli wyrównać, ale nie trafili. No, ciekawy mecz wygląda.
Proszę.
Jacy oni są słabi.
Messi! Alba! Ręka!
Ja nie widziałem ręki, ale co się dzieje na stadionie? Co jest?
Chyba, chyba bez ręki. Nawet o! Chociaż. Chociaż.
Ale są emocje, przed chwilą prawie był karny, jednak gość analizował to w pięć minut i nie ma karnego.
Biedny Messi.
Ostatnia akcja w meczu, Inter Miami.
Messi.
Sigue Messi.
Messi!
Viene Messi. Filtra para Segovia. Segovia le pica.
Co się dzieje? Messi! Trzyma asysta! Mój gol! To jest mój gol! Kocham cię! Messi! Messi! Ja koniec! Co to był za mecz?
Dzięki tej podróży zrozumiałem, jaki wielki jest świat i zrozumiałem, jacy jesteśmy mali przy tym, co się znajduje wokół nas. Spełniłem moje największe marzenie i zobaczyłem Leo Messiego grającego na żywo. Bardzo możliwe, że była to moja ostatnia okazja na to. Subskrybujcie kanał, jeśli chcecie zobaczyć kolejne filmy. Do zobaczenia wkrótce.